Stare reguły już nie działają. Stary sposób zachowywania już na pewno nie działa. Wiemy, że weszliśmy w nową erę, erę wodnika i świat się kompletnie się zmienia. Ruszą się wszystkie dotychczas nam wiadome sposoby, metody i reguły, e, przez które my żyliśmy poprzednią erę. Wchodzą nowe reguły i musimy się dostosowywać. Zostańcie ze mną, a opowiem Wam dziesięć reguł życia w nowym świecie. I tak, pierwsza reguła. Elastyczność jest ważniejsza stabilności. Wcześniej było tak. Idziesz do pracy, pracujesz w pracy, w jednej pracy całe życie, idziesz do studia, dostajesz jeden zawód, idziesz do pracy, pracujesz tam całe życie, wieczorem przychodzisz do domu, jesteś z rodziną i życie jest piękne, i życie jest stabilne i wiesz, co oczekiwać jutro. Teraz czasy się zmienili. Teraz elastyczność jest ważniejsza stabilności. Czasy tak szybko się zmieniają. Co pół roku zmieniają się reguły i trzeba umieć e, pod to się dostosowywać. Teraz reguły mówią o tym, że jeden zawód tobie może nie wystarczyć na całe życie. Teraz jest tak szybko zmieniający się świat, że potrzebujesz e, dwóch albo nawet trzech zawodów. To nie mowa o tym, że masz pracować na trzech pracach. Nie, tylko to mowa o tym, żebyś mógł czy mogła szybko dostosować się do zmian. I jeżeli twoja praca, twój zawód już nie są aktualne, dochodzą jakieś rozszerzenia, zmiany, nowe mm, kierunki, to żebyś mógł szybko zadaptować się i zmienić swój kierunek albo zmienić zupełnie swój zawód, żeby mógł działać dalej.
Druga reguła. Świadomość jest ważniejsza od kontroli. Wcześniej było tak, że wszystko mieliśmy kontrolować i kontrolowa- kontrolując żyjesz. Wcześniejsze reguły, że bez kontroli nie dawało się żyć. I wszyscy my próbowaliśmy wszystko trzymać pod kontrolą, zaczynając od pracy, e, codzienności i kończąc rodziną. W tej chwili świadomość jest ważniejsza. Świadomość tego, że jesteś tu i teraz. Musisz być przygotowany do tego, że w każdej chwili może wszystko się zmienić i kontrola tak naprawdę nic się nie daje, bo za chwilę może nie być tego, czego kontrolujesz. Więc druga reguła, świadomość jest ważniejsza kontroli. Trzecia reguła, energia jest ważniejsza od wysiłku.
Pamiętamy te czasy, kiedy wysiłek był ważniejszy i wszyscy mieliśmy ciężko, trudno pracować, żeby czegoś osiągać. Teraz czasy się zmienili i widzimy, że ci ludzie, którzy pracują czasami dużo mniej od tych, którzy pracują po dwanaście godzin, zarabiają więcej i mają więcej. Dlatego, że w tej erze energia, którą wkładasz w to, co robisz, jest ważniejsza od twojego wysiłku i czasu spędzonego na pracy. I ta trzecia reguła mówi o tym, żebyś oszczędzała swoją energię i działałaś z podstawy przepełnienia, napełnienia energią, a nie z podstawy trzeba działać. Czwarta reguła. Związki są ważniejsze od wiedzy. Minęły te czasy, kiedy wiedza była bardzo ważna. Wiedza oczywiście jest ważna, tylko że teraz tak szybko wszystko się zmienia, że twoja wiedza nagle jutro może być już ustarzała, postarzała i niepotrzebna. I pot- będziesz potrzebowała nowej wiedzy, nowych możliwości i nowych e, związków, komunikacji. I teraz era jest komunikacji i ta komunikacja jest ważniejsza. Potrzebujesz ludzi, do których możesz się zwrócić, kiedy twoja wiedza już nie będzie aktualna, a ludzi tobie pomogą. Piąty reguł. Cenność jest ważniejsza od reklamy. Kim ty jest ważniejsze niż kto ty. Kiedyś było tak, że im głośniej krzyczałeś, im głośniej reklamowałaś, im większy był marketing, to tym byłaś ważniejszą osobą. Teraz ważniejsza cenność, e, którą ty niesiesz do światu. To, co ty mówisz, to, co wnosisz, to, komu pomagasz i jak pomagasz i e, jakie em, dobre skutki wnosisz do tego świata, są dużo ważniejsze i do ciebie ludzie przychodzą za twoją cennością, a nie dlatego, że ty zrobisz głośną reklamę. Szósta reguła. Spokój jest ważniejszy od prędkości. Kiedyś było tak, że musimy szybko, szybko działać, żeby wszystko zdążyć i im szybciej działaliśmy, działaliśmy kilka rzeczy na raz, to większe były osiągnięcia. Teraz jest era spokoju i świadomości i kiedy działamy z punktu świadomości, to osiągamy dużo więcej. Wtedy, kiedy mamy czas, żeby powiedzieć sobie stop, odpocząć, e, posłuchać siebie, swojego wewnętrznego ja, co tak naprawdę chcemy i jak trzeba działać, to osiągamy dużo większych osiągnięć. Sensem szóstej reguły jest to, że powoli, ale w przypływie jest lepiej niż szybko, ale w chaosie. Siódma reguła. Unikatowość jest lepsza od pasowania. Kiedyś nam mówili, bądź ciszej wody, niżej trawy, zachowuj się, nie wybijaj się, nie wychodź, nie pokazuj się. I wszyscy byli takie same, tacy same. Teraz era unikatowości i musisz Być unikatowy, żeby do ciebie przyszły ludzie i pokazać, jakim ty jesteś naprawdę. Prawdziwym sobą, nie ukrywając, nie zachowując się tak jak wszyscy, a zachowując się tak, jak ty jesteś, kim ty jesteś. Pokazać ludziom swoją unikatowość i to daje tobie przewagę nad innymi wszystkimi, kto jest taki sam. Ósma reguła. Cisza jest lepsza od szumu. Kiedyś było tak, że trzeba było walczyć i głośno krzyczeć o sobie, żeby wszyscy cię usłyszeli. Trzeba było walczyć i udowodniać, że ty jesteś lepszy albo że e, wiesz lepiej. Teraz jest era ciszy, kiedy trzeba słuchać, kiedy trzeba nauczyć się słyszeć oponenta i im lepiej ty słyszysz człowieka obok, im głębiej ty wsłuchujesz się w człowieka obok, tym lepiej wiesz i rozumiesz i tym większą masz predyspozycję, żeby zrozumieć i odpowiednio odpowiedzieć. W szumie nie ma prawdy. Prawda jest w ciszy i w głębokości. Dziewiąta reguła. Intuicja jest ważniejsza od analizy. Kiedyś trzeba było wszystko analizować, tak jak mówiłam, już kontrolować i e, trzeba było strukturnie wszystko planować. A teraz tak szybko wszystko się zmienia, że nasz mózg i tak nie dąży za tym wszystkim przeanalizować i strawić. I dlatego teraz na szczyt wchodzi intuicja, bo intuicja nigdy nie kłamie. Intuicja jest wasze ciało, które zawsze pokaże, gdzie boli. Intuicja jest tak mocna, że zawsze powie wam prawdę i powie robić albo nie robić. I ważne ją słuchać teraz. Działając według intuicji, będziecie osiągali tego, czego chcecie. I dziesiąta, ostatnia reguła. Wiara jest mocniejsza od strachu. Kiedyś wszystkich nas można było nastraszyć i takim sposobem nas kontrolować. Jednak teraz większość ludzi są już świadomi, nie słuchają tego wszystkiego, czym próbują nas kontrolować i straszyć. I znajdują tą wiarę w sobie, w środku, nawet przynajmniej wiarę w swoje działanie i w siebie jako osoba, bo żyjąc w strachach, to my nie żyliśmy. To istnienie nie można było nazwać życiem. A teraz, kiedy strach odpuszcza i przychodzi wiara, przez wiarę to dopiero rozumiemy, co to jest życie.
A więc nie bój się, odpuszczaj, słuchaj intuicji, nie spiesz się, działaj powoli, ale z dobroci i z otwartości serca. Teraz era komunikacji i empatii, miłości, serca, uczuć i emocji. Bądź na bieżąco z erą i z tym, co dzieje się dookoła. Nie poddawaj się schematom i nie pozwalaj kontrolować ciebie.
A jeżeli nie dajesz rady sama czy sam wyjść z tego kręgu, w który za bardzo się zakręciłeś i nie wiesz, z czego zacząć i jak z tego wyjść, to zapraszam, jestem i służę pomocą.